Mhm. Okej. A co w ogóle z RODO, w zakresie RODO muszę zrobić? Bo powiedzmy, wiesz, ja dopiero startuję z tą aplikacją tak naprawdę i będę miał trzech użytkowników może tam na start, o ile w ogóle, z czego zero płatnych.
To dobra wiadomość jest taka, że nie musisz mieć sejfu. <laughs> Zła wiadomość jest taka, że coś jednak musisz zamiast niego mieć. Więc już powiedzieliśmy o tej polityce prywatnej.
Ale wiesz, mam politykę prywatności, tak? No to przecież to jest RODO.
Tak, to jest RODO, ale RODO ma dwie strony. Pierwsza strona to jest ta, w której chwalimy się jego znajomością i wdrożeniem na zewnątrz. I to jest oczywiście zawsze kluczowe, bo to jest pierwsza linia frontu, a czasami po prostu jest to wymóg, który trzeba odbębnić, żeby się dostać w miejsce, w którym chcemy się sprzedawać ze swoją aplikacją. Ale druga strona i także ta, po której, po co RODO istnieje i w jakim kontekście jest zweryfikowane jego wdrożenie w razie, gdyby coś się wydarzyło.